Witajcie! Zaczynamy nowy rok z przytupem. Dotarły do mnie dyski z Beyblade Limit Break DX setu. Zamówiłem oczywiście same beje, bo aren mam już za dużo i nie mam ich gdzie trzymać, a odrobinę dłuższa linka w launcherach to nie jest coś, co przekonałoby mnie do zakupu całego zestawu. No ale dyski są początkiem nowego systemu, więc musiałem je zamówić. Dziś otworzymy sobie Burn Hyperiona. Zacznijmy sobie od layeru, bo na nim głównie opiera się Limit Break System. Od razu widzimy, że jest ogromny. Design wręcz przytłacza, a wystające ostrza robią wrażenie. Użyta gama kolorów i dobre malowanie również na plus. Jest tak duży, że nie wiem, czy nadal nazywać to layerem. Jest to jakby połączenie layeru z Chassis, a wszystko po to, aby mógł zadziałać gimmick wysuwanych ostrzy. Także zaczynamy spokojnie, ale potem zmienia się w prawdziwą bestię. Przyjrzyjmy się jeszcze chipowi, bowiem wygląda on jeszcze lepiej niż w pierwszym Hyperionie i nie kończy na wyglądzie. Nie dość, że core jest metalowy, to jeszcze złote elementy samego Hyperiona też są z metalu. Ciężki zawodnik. Disk to również nowość. Cho jest pierwszym diskiem zrobionym pod nowy system. Jak widzicie, jest bardzo wysoki, więc pasował będzie tylko i wyłącznie do dysków z systemem Limit Break, aby aktywować ukryty atak. Na koniec dodam, że dzięki nierównomiernemu rozłożeniu wagi będzie doskonałym dodatkiem do upper ataków. I na koniec driver. Chciałoby się powiedzieć, że to jedynie Exceed z dashem, ale mamy tu jeszcze metalową nakładkę o podobnej specyfice jak Extend Chip. Po nałożeniu tracimy co prawda efekt free spinu, ale dzięki temu dysk jest jeszcze bardziej stabilny i przede wszystkim cięższy. Podsumowując, Hyperion wprowadza nowy system, otrzymuje nowe części, jest wielki i ma dużo metalu. Jest doskonałym atakiem z ciekawym gimmickiem. Wygląda rewelacyjnie zarówno przed, jak i po przebudzeniu. Może na pierwszy rzut oka osiągi nie są rewelacyjne, ja jednak uważam, że należy dać mu szansę i nauczyć się w pełni wykorzystywać jego potencjał. Nawet jeżeli cały dysk nie będzie idealny, no to na pewno znajdzie się zastosowanie dla jego poszczególnych części. Ma jednak jedną podstawową wadę. Wyszedł tylko w secie z Heliosem i Areną, przez co jest mega drogi lub ciężko dostępny. Szkoda, że nie każdy może sobie na niego pozwolić. Pozostaje mieć nadzieję, że chociaż niektóre części będą dostępne w random boosterach. Natomiast tym, którzy mogą sobie na niego pozwolić, w 100% polecam. Jest to jeden z najlepiej wyglądających i najciekawszych dysków z całej serii Beyblade Burst. Także to by było na tyle i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.